Chciałbyś się zabawić, kiedy cieszy cię świat. Człowiek sam nie wie, jak spędzić wolny czas.
Walka z nałogiem. Zapewne <laughs> zastanawiacie się, co oglądacie. To jest tak, że zagłębiając się w coraz to gorsze jego odmęty, wpadłem, może jeszcze nie wpadłem w szpony, ale już znajduję się w objęciach gry, o której można powiedzieć tyle, że nie zdając sobie sprawy z jej zagrożenia, to tak jakbym mówił, że nie wiem, co się stanie po włożeniu mojej ręki w ogień, że będzie bolało, parzyło i tak dalej. Tak, to jest World of Warcraft, WoW. Jeszcze może się wytłumaczę, w każdym razie Ewan dostał klucze do WoWa i zaczął mnie napastować, żebym grał, więc niestety Blizzard przewidział taką sytuację i umożliwił wszystkim niewinnym odpalenie na swoim komputerze triala, czyli wersji darmowej 10-dniowej. To też zrobiłem i tak oto skończyłem z moim trollem, wojownikiem. Ach. I co najgorsze, okazało się, że ta gra nie jest słaba, jest dobra, co gorsza, jest bardzo dobra. Ja w ogóle myślałem, że to będzie coś w stylu facebookowych, jak to się nazywało, Farmville czy innych badziewi dla casuali. To znaczy, okej, innym się to podoba, natomiast mi nie, może nie nazywajmy tego badziewiem tylko dlatego, że mi się nie podoba. Nigdy nie grałem w WoWa i brałem go za coś takiego. Tymczasem okazało się, że to jest, jak powiedziałem, naprawdę niezła gra. Tak, jak wygląda sytuacja? Doleciałem moim trollem na koniec. Boże, bo ten świat w ogóle jest strasznie rozległy, nie wiem, od czego zacząć. Nie chcę tu w ogóle czegokolwiek mówić, nie wypowiadam się tutaj, broń Boże, jako autorytet w tej dziedzinie, tylko osoba, która dopiero co trafiła do Azeroth, bo tak nazywa się miejsce akcji, i próbuje się w nim odnaleźć. Ach, moja postać jest mocna, wytrzyma taki upadek. I w sumie nie wiem, co wam tu teraz pokazać. Osoby, które grały w WoWa, wyśmieją mnie. Natomiast osoby, które nie grały, nie zrozumieją, bo tutaj to materiał co najmniej na godziny, by objaśnić jego meandry. W skrócie jest to gra, w której naparza się biedne potwory, rozwija swoją postać, ma takie naleciałości RPG, bo to jest, jak się sama nazwa wskazuje, MMORPG, czyli Massive Multiplayer Online RPG, czyli Massively Multiplayer, bla bla bla, jak zwał, tak zwał. W każdym razie na serwerze jest mnóstwo graczy, co jakiś czas można kogoś spotkać, co jest bardzo fajne, zwłaszcza jak ma się drużynę. A propos mojej drużyny, Juena jeszcze nie ma, Lachona też nie. To są wszystko faceci, ale jak wiecie, w internecie nie ma kobiet i w ogóle, więc muszą stwarzać pozory.
I mogę sobie pohasać w samotności. W ogóle do triala zostało mi jeszcze jakieś... Do końca triala zostało mi... Zobaczmy. Ach, jest tutaj, mam punkt doświadczenia. 8000 punktów doświadczenia, ponieważ jest on ograniczony do 20 levelu i potem Blizzard każe mi kupić pełną wersję, co pewnie niestety zrobię, ale trzymajcie kciuki, by tak się nie stało. Ach, czy mam tu jakieś questy? O, ta gra jest tak rozległa, że nie wiem, od czego zacząć. Czy w skrócie wiadomo, po prostu chodzi się i robi kolejne questy, natomiast możliwości jest strasznie dużo. Do tego są one naprawdę fajnie opowiedziane. Jestem teraz w krainie goblinów, mam nadzieję, że niczego nie upraszczam. Fanboyów WoWa proszę o tolerancję. No, w ogóle tu jakiś jest sympatyczna postać. To też jest gracz. Ach, zagadajmy z tymi ludkami. Ten pan obsługuje tę oto trasę takich rakiet transportowych goblinów. Tak, to znajduje się w tym świecie. A tu jest jakiś pan od różnego rodzaju sprzętu.
I know a buyer when I see one.
Nie obadałem, bo tutaj w ogóle...
Come back anytime.
Ach, może pochwalę się moją postacią. 19 level, hej, to już nie byle co. Mam na sobie spodnie, różne cudowne rzeczy, o które walczyłem. Reputacja, nie wiem do końca, co to znaczy, ale na przykład w wielu miejscach jestem już honored, czyli jakoś poszanowany i w ogóle. Dużą rolę odgrywają tutaj zdolności i profesje. Zacząłem powoli obczajać profesję gotowania i... Ha, co tu mam? Fishing, czyli wędkowania. Nie mam swojej pierwszej głównej profesji, drugiej. No dobrze, ale tak gadam od rzeczy, natomiast wypada coś zrobić, więc może polecę do ostatniego rewiru, w którym pamiętam, że miałem jakieś questy. I chyba tutaj ten materiał przewinę. Ale nawet tak głupia rzecz jak podróżowanie rakietą zostało fajnie zrealizowane. Czy któryś z moich questów mnie tutaj w ogóle kieruje? O, tu coś mam. Zabić jakiś Talendis, jakichś biologów Talendisu i znaleźć co? Coś tam odszukać na temat Black Moa. Zobaczymy, powinienem tam za chwilę dotrzeć. O, jak widzę, drobny bug związany pewnie z tym, że patrzyłem sobie na mapę, a nie na to, co robi moja postać. Natomiast fajnie wypadł całkiem. To nie jest bug, który każe nam się ciąć żyletką. Okej, zbliżam się do tego miejsca, będę mógł sobie tutaj wyskoczyć. I spróbujemy zrealizować pierwszy z questów. W ogóle strasznie podoba mi się narracja w tej grze. Co tu się dzieje? Jaki jest ping w ogóle na serwerze? Stówka, nie jest tak źle. Dobra, żyję. Ach. Questy trzeba czytać. To nie jest gra dla ludzi, którzy nie lubią czytania. Nie znam historii tej gry. Dopiero podobno w tej edycji wprowadzono takie pomocnicze wskaźniki na mapach. Więc to broń Boże nie jest gra dla ludzi nie lubiących czytać. I mamy tutaj opis. Jest Blackmaw jest furbolgiem, który żyje w tym bla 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 w tej okolicy. A, czyli będzie prosta siekanka. Tak, ogólnie misje sprowadzają się do prostej siekanki, tak jak tutaj.
Blackmaw Pathfinder. Podbiegam do niczego spodziewającego się potwora i siekam go różnymi z moich zdolności. Pod piątką mam rend, który sprawia, że będzie krwawił. Ach! I pod ósemką mam dobicie. Yes. Potem oczywiście badam, co ma przy sobie. Proszę, jakiś miecz nawet, który zapewne opchnie się albo coś takiego. Ta gra jest cudownym miejscem dla ludzi lubiących zbieractwo. Ok, Talent is Biologist i Blackmaw Intelligence, czyli pewnie znaleźć informacje co do tego. Oho, robi się tu ciekawie. Walka wbrew pozorom nie jest taka głupia, na jaką wygląda. To znaczy są specjalne miejsca, gdzie nie da się poruszać inaczej jak z drużyną, ponieważ tam jest wyjątkowo ciężko. Moja drużyna w tym momencie, jeden członek jest na zajęciach, a drugi wolę się nie myśleć, co robi główna osoba odpowiedzialna za to, że gram w tę grę. Gdyby ktoś jeszcze może 2 tygodnie temu powiedział mi, że będę grał w WoWa, wyśmiałbym go naprawdę. Niestety. Nigdy nie mów nigdy. A masz. Co najgorsze. Jak wiadomo, szatan nie próżnuje i ta gra jest po prostu... Bardzo podobają mi się mechanizmy rozwałki. Siekanina jest strasznie przyjemna. Patrzcie, jak to pada. To jest po prostu to, co kochało się w Diablo. I no, ciężko mi teraz znaleźć jakiegoś innego hack and slasha, który tak samo mi się podobał. Ale głównie Diablo, zresztą twórcy ci sami. A przynajmniej większość tam część podobno podchodziła i tak dalej. O, więc to był biolog. Zabiłem jednego na 8. Ach, miał tam coś ciekawego. No i co? No i oczywiście wypada ograbić ciała. No i tak to wygląda. Szlajam się po lokacji. Nawalam. I tak może pewnie minąć mi całe życie w świecie Warcraftu. Warcraftu, Warcrafta, Warcrafta. Ach, oczywiście pasek expu rośnie, co jest w ogóle cudowniejsze. Tak, tak, bo oczywiście oprócz tego, że pakują się... Na początku myślałem, że będzie strasznie głupio, to znaczy, że bo z tego co widzę, umiejętności pakują się same. Rozwiń się proszę pasku. Te podstawowe atrybuty jak siła, stamina i tak dalej, intelekt, dopakują się zgodnie z tam jakimś drzewkiem ustalonym przez klasę. Natomiast mamy takie cudowne rzeczy jak, czy uda mi się to wskazać, talenty. Cudowne drzewka, które już rozwijam według własnych widzimisiów, tudzież widzimisie. Cudowne. O. A, jakaś sympatyczna bestia, zostawimy ją i poszukamy tych biologów, którzy gdzieś tutaj sobie rezydują i na to wygląda, że to są oni. Więc biorę biedaka na cel.
Podbiegam moją szarżą. Sprawiam, że będzie krwawił. Potem uderzenie heroiczne bodajże, następnie takie obszarowe. Przydałby się tutaj właśnie jakiś medyk, którym jest jedna z osób w mojej drużynie, której teraz nie ma. Ale i tak nie jest źle. Gra dostosowuje oczywiście poziom trudności do tego, jak radzi sobie gracz. Przez co nie jest frustrująca. Niestety, bo może gdyby była frustrująca, jak na przykład taki StarCraft, rzuciłbym to już dawno w cholerę. A tak doszło do tego zła, że gram w WoWa. Więc mam nadzieję, że na przykład, o, dzisiaj będzie aktualizacja Minecrafta, więc liczę na to, że w jej trakcie po prostu, że Minecraft tak się wspaniale wzbogaci, że rzucę to w cholerstwo w kąt, bo w innym wypadku po prostu, jak to mawiał Grinch, nie będzie świąt. Spędzę je w Azeroth. I to w jego podstawowej wersji, bo to jest po prostu podstawka. Proszę, mam już jedną z części questu zrobiona, jeszcze dwóch kolesi do siekania. I to akurat pokażę wam chyba w całości w tym filmiku, więc podbiegam i morduję. To jest cudowne, po prostu krew się leje, szamani padają. Jeszcze mogę tutaj moim... Och, mogłem go doprowadzić do jego egzekucji, ale nie. Zbieram wszystko, co wlezie. Chodź tu, biologu. Ach. Co gorsza, questów jest strasznie dużo. Już teraz rozumiem, że pewnie nie zrobię wszystkich, no, w ogóle się nie łudzę nawet, grając jedną postacią. Więc być może będę chciał zobaczyć, jak to wygląda z innego punktu widzenia. Zrobiłem sobie już drugą postać, którą jest Krasnolud. Krasnolud Hunter, czyli taka klasa, która ma swojego peta, czyli zwierzątko. Jest to strasznie sympatyczne. Może kiedyś wam go pokażę. Mam nadzieję, że nie, że po prostu odinstaluję to i się skończy. Okej. Przeszukać ciała i podbiec do tamtego... Ach, biologa. Przez pierwsze 10 leveli myślałem, że nie wytrzymam. Gra się strasznie nużyła, ale potem, kiedy weszli bossowie, ach, i takie rzeczy, zrobiło się strasznie przyjemnie. Tak wygląda w sumie w praktyce. Nie wiem, czy nie chcę. Jeszcze są te oczywiście magiczne rajdy. O, rajdy i instancje. To na pewno wam pokażę, bo jesteśmy umówieni z UN-em dzisiaj wieczorem na takie coś. Jak to strasznie brzmi, zamiast iść na piwo, my będziemy grać w WoWa. Chociaż go namówię, może jak zdisujecie pomysł w komentarzach, <laughs> to nie będziemy w to grać.
Dobra. Jeszcze tutaj masz, kurczę, bestio. Właściwie biologu, ciekawe, co tu się stało. Najgorsze, powtarzam słowo najgorsze, ale ja sobie zdaję sprawę, jakie to jest żenujące i złe, że gram w WoWa. Więc najgorsze jest to, że tutaj na fabularnie jest to nawet wszystko uzasadnione. To się naprawdę fajnie czyta, jest humor Blizzarda. Jeśli mieliście przyjemność grać... Przyjemność, jeśli, nie wiem, diabeł pokarał was i graliście w ich gry, to wiecie, o czym mówię, jeśli chodzi o humor. Ach, więc tak. Zadanie zrobiłem. X przyjemnie powiększył się o tutaj jedną kreskę na pasku. Juena jeszcze nie ma. I bardzo dobrze. Ja więc w spokoju wrócę do moich dobrodziejów, którzy mi tego questa wydali. Nie mam jeszcze w ogóle mounta, czyli zwierzaka, na którym mogę się podróżować, więc potrwa to długo. I WoW jest kolejną plusem, a właściwie minusem w plusie WoWa jest to, że mogę go sobie uruchomić w tle i na przykład siedzieć na necie, surfować i tak dalej, podczas gdy moja postać sobie idzie. Mam teraz ręce wolne. Nie odpaliłem kamery, bo bym wam pokazał, że nie ściemniam i nie trzymam jak ten noob klawisza do przodu, tylko moja postać idzie sobie sama, a ja mogę w spokoju grzebać w jego plecaczku, etc., etc. Kapitalne! Blizzard, kolejny raz wam się udało, szatani. I czy tu jest kolega? O, będziecie mieć pełny obraz. Przyjdę, dostanę w nagrodę prezent i będę się czuł spełniony. I w ogóle ten feeling, kiedy podróżuję z drużyną po tym świecie, spotykamy inne drużyny. Tutaj klimat świąteczny, proszę, choinki. Nie, tylko Blizzard mógł tak... Albo właściwie może ktoś... Dobra, nie grałem w inne MMORPG. Och. Więc pomściliśmy tam kogoś, z tego co rozumiem, może kiedyś się... Dostaję 1200 expa. To naprawdę jest coś. Widać postęp. Myślałem, żeby tutaj expił, męczył się godzinami, by zdobyć kolejny poziom, a to leci tak przyjemnie szybko. Oj, od razu kolejne questy u tego pana. Boże, miej mnie w swojej opiece. Trollu, pożegnaj się z państwem. O, pokażę wam totalnie nerdowskie pożegnanie. Papa.
'Cause I'm a 21st century digital boy. I don't know how to live, but I got a lot of toys.